Dzień dobry moje drogie barany, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania mm, na marzec. No słuchajcie, zaczynamy od przesłań. Dwie karty z przesłaniami dla Was marcowe. Następnie sprawdzimy, co tam w miłości pokrótce. Mm, rozkład miłosny rozszerzony, taki rozkład partnerski plus bliźniacze płomienie, plus bratnie dusze, plus single. Znajdziecie w filmie dodatkowym. Następnie tutaj na YouTube przechodzimy dalej jakby mm, do rozkładu tarotowego. Później będziemy odpowiadać na Wasze pytanie, więc przygotujcie sobie pytanie. Następnie przesłanie z kamieni dla Was na cały miesiąc i na końcu niezobowiązująco, żeby troszkę zmienić, yy, odejść od tarota, słuchajcie, kawałek, piosenka, w to mam na myśli, utwór muzyczny. Już to kiedyś robiłam w czytaniach tygodniowych, a teraz już przechodzimy do rzeczy. Przesłania, słuchajcie, dla Was na miesiąc marzeń. Pierwsze przesłanie piękne jest i ono mówi odwiedziny muzy. Hmm. Nurt inspiracji jakiś dla Ciebie, kochany baranie. Chodzi o to, żebyś się też, jeśli cokolwiek robisz, cokolwiek tworzysz. Możemy robić, tworzyć na wielu poziomach. Nie od razu musimy komponować muzykę, nie od razu musimy malować. Cokolwiek tworzysz, co dla Ciebie jest, a tą nutką artyzmu <laughs> zajmujesz się tym, masz to w Twoich dłoniach i nad tym pracujesz. Chodzi o to, żebyś się nie przejmował perfekcją. Jakąkolwiek wybierasz, że tak powiem, działalność, cokolwiek wybierzesz jako twórczą ekspresję, czy to będzie pisanie, czy to będzie rysunek, czy to będzie taniec, czy to będzie cokolwiek innego, co robisz, co jest dla Ciebie ważne. Żeby się nie przejmować jakąś, powiedziałabym, nazbyt drobiazgową perfekcją. Um, bo to jest bardzo ciekawe, że ciesz się samym procesem tworzenia. Mm? To jest też, uważam, istotne, że niezależnie od tego, jaki będzie efekt końcowy, samą frajdę, samą radość przyniosło nam działanie w tym zakresie, tak? Tworzenie tego. Druga karta mówi o mocy życiowego powołania. Niezłe macie przesłania. To jest jakby ten moment, gdy uświadamiamy, uświadamiamy sobie, że jesteśmy przeznaczeni do czegoś innego, do jakiejś innej ścieżki, do której czujemy powołanie. Możemy odkryć, że jest to coś innego niż wcześniej zakładaliśmy i nie ma to nic wspólnego z tym, na przykład czego pragną lub co wydaje się innym, co my powinniśmy robić z kolei. Natomiast nie ma potrzeby, aby zadawalać innych, wskazujących nam kierunek, w którym po prostu no, czujesz, że nie chcesz iść, drogi baranie. Nie musisz na siłę szukać swojego życiowego powołania. To też jest taka informacja tutaj dla osób, które się zastanawiały, gdzie jest to moje życiowe powołanie.
Co ja powinienem w życiu robić? Czym mam się zająć? Co przyniesie mi po prostu radochę? Więc ta karta mówi, nie szukaj na siłę swojego życiowego powołania, po prostu usuwaj blokady stojące na drodze dotarcia do esencji ciebie samego. I to powołanie samo cię znajdzie. Tutaj ważna jest twoja autentyczność i indywidualność. Okej. Co tam w miłości? Hmm, a, lekcja odrobiona. Rozwój duchowy. Widzisz, rydwan. Pokonujesz trudności, wychodzisz z trudności. Tutaj w tym rydwanie to jest zwycięstwo, to jest sukces, tej, który jest rezultatem ciężkiej pracy i ta ciężka praca pokazała nam się na poziomie pracy nad sobą, tak? Z dużą determino- determinacją, więc no nie poddawaj się, tylko idź dalej w tym kierunku, w kierunku swoich pragnień, w kierunku swojego celu, dopóki tego nie osiągniesz. Tu jest rydwan i to jest karta mm, sukcesu i karta spraw, które ruszają do przodu, ale zwróć też uwagę, że to jest karta raka, sezon tak naprawdę końcówka czerwca, lipca, więc też nad to, nad czym pracujesz tu, jeśli chodzi o rozwój osobisty, rozwój romantyczny, twój rozwój osobisty, który ma wpływ na sytuację romantyczną w moim odczuciu, żniwo zbierzesz albo przynajmniej kupony odetniesz i będziesz czuł być może tę pełnię siebie w sobie samym właśnie bliżej sezonu raka. Tak mi jeszcze przyszło, słuchajcie, na myśl. To co? Przechodzimy do czytania? Przechodzimy. No dobra. W przeszłości u barana dwie buławy. Hmm. Wydaje mi się, że potrzebowałeś chwili czasu, żeby zastanowić się, którą z dróg wybrać. Zobaczę, co jest w teraźniejszości. Cztery kielichy. I może Ci się wydaje, że ta, którą wybrałeś, nie jest do końca satysfakcjonująca, albo teraz po prostu próbujesz się w niej odnaleźć. Bo jest tu jakiś element troszeczkę rozczarowania, troszeczkę zdezorientowania, tak bym to określiła. Te dwie karty razem w ogóle dla mnie to jest takie oczekiwanie, nie wiem na co do końca. Nie wiem, dlaczego tak jest. Bo tutaj ta kobieta, ona teoretycznie już trzyma asa buław w dłoni, czyli ta druga buława stoi oparta o ścianę i nawet, no, ta kobieta nawet na nią nie patrzy, czyli teoretycznie jakby podjąłeś decyzję, ale teraz ci się wydaje, że albo efekt przyjdzie nie wiadomo kiedy i to jest mega nużące, albo jakby masz wrażenie, że ta decyzja, którą podjąłeś, no nie do końca cię satysfakcjonuje, no bo tak jest w czwórce kielichów, tak? Tutaj te nowe możliwości, które złapałeś wcześniej, um, Potrzebują jakichś dodatkowych decyzji. To też jest taka energia, gdzie uważam, nie spieszysz się z realizacją czegoś. Bez obaw, tak? Troszkę w myśl zasadzie, jeśli coś jest na mnie, dla mnie i jest mi przeznaczone, to po prostu będzie dla mnie i zobaczmy, co w marcu. Cztery buławy, to Twoja energia, to jest super energia. Um, baranowa, zadowolenie ogólnie, tak? Natomiast cztery buławy, słuchajcie, powiedziałabym, e, sytuację, w której e, mamy powód do radości, mamy powody do zadowolenia, mamy powody do świętowania, wokół nas przyjaciele, rodzina, znajomi, osoby ukochane, ale pamiętajmy również, że zobaczcie, był cały, był progres tutaj tej, na tej drodze, bo to decyzja, dwie buławy. Zastanawiał się baran, zastanawiał, w końcu ruszył, tak? Przez chwilę ci się wydaje, że mm, ok, nie wiem, czy dobrze. Nie wiem, czy to dla mnie. Trochę jednak wydawało mi się, że to będzie coś innego, trochę jednak jestem tu rozczarowany, trochę jednak za mało się dzieje, trochę jednak sam nie wiem, o co mi chodzi. W marcu cztery buławy. Czyli tutaj jakby zastanów się, czego pragniesz w czwórce kielichów, tak sobie myślę, podejmij szczerą decyzję i nie trać z oka tego, co cię skłoniło do podjęcia wcześniej decyzji, na którą ty tak patrzyłeś, znaczy tego e, działania, które miałeś tutaj jakby przed sobą, na którym ci zależało. Bo w czwórce buław ok, karta radości, celebracji, turururu, natomiast w czwórka buław to również jest ta, jakby efekt naszej pracy i efekt naszego zaangażowania. I nie jest łatwo przejść przez czwórkę kielichów, kiedy tracimy nadzieję, że to, czego pragniemy do nas, że tak powiem, <laughs> że się spotkamy z tym, czego pragniemy na przykład, lub kogo pragniemy, tak? E, tutaj jest też taka energia w, w, w gruncie rzeczy, czy ja w ogóle tego pragnę i czy, czy ja w ogóle tego chcę. E, a czwórka buław później w marcu mówi, no słuchaj, wydaje mi się, że wyjdą ci sprawy na dobre, więc ym, zobaczmy, czego nie widzisz. Gwiazdy, że ktoś jest w fazie uzdrowienia, uleczania, ktoś się uleczył, uzdrowił. Ktoś, dla kogoś jesteś jak spełnienie marzeń. Mm. To jeszcze jest tak, że gwiazdy ci sprzyjają. <laughs> To już tak bardzo wzniośle o tym em, powiedziałabym, mogłabym powiedzieć. Słuchajcie, zawsze jest nadzieja. Nie wiem, z jakiegoś powodu możesz tutaj tracić tę nadzieję, a dla mnie to jest taka miej wiarę, no po prostu zachowaj optymizm, zaopiekuj się sobą też. Zawsze jest nadzieja na pomyślny rozwój zdarzeń, a wydaje mi się właśnie, to jest super, jak tarot tak pracuje, że baran możesz, nie, patrzysz w ogóle w inną stronę, stracisz nadzieję, albo tracisz, stracisz nadzieję lub tracisz nadzieję, to się, to się zaczyna jakieś takie, robi dla ciebie niesatysfakcjonujące, a nie widzisz tego właśnie, że, że powinieneś cały czas jakby cokolwiek zamanifestowałeś, wierzyć, że wszystko się ułoży tak, jak tego pragniesz, tak jak sobie życzysz, tak jak o tym marzysz. I czwórka buław niesie na to nadzieję z kolei, w takim wymiarze no, realnym, bo buławy to jest jakby, umówmy się, namacalne, realne działanie, tak?
Co zmierza? Pięć kielichów. Um, sytuacja, w której odkryjesz, że nie wszystko jest stracone, gdzie rozejrzysz się, że co się stało, to się stało, jakąś przeszłość trzeba odpuścić, ale trzeba się skoncentrować na tym, co mam przed sobą. I ta kobieta akurat trzyma przy sobie jeden kielich. I ten jeden kielich, który również jest tu, ktoś ci oferuje, no to jest as kielichów, to jest to, czym powinieneś się opiekować, nowy emocjonalny początek e, dla siebie, tak? To może być relacja, to może być jakaś sytuacja zawodowa, która spowoduje, że na przykład to znudzenie, wypalenie w pracy mija, e, więc ym, wskazówka, dziewięć monet jako wskazóweczka. Dziewięć monet jako wskazóweczka to jest bardzo wprost, powiem, radowanie się z owoców swojej pracy, ponieważ jest tu niezależność i zasłużony y, sukces, troska o siebie, dbałość o siebie, podejmowanie mądrych, tak zwanych mądrych decyzji finansowych, tak to jeszcze mogę Wam określić, drogie barany. I dziewiątka monet w relacjach nawet jak jesteśmy, tak, pamiętajmy, to jest ta jakby taka niezależność nasza własna, emocjonalna, finansowa, troska o własną przestrzeń, tak jak mówię, to jest dla Ciebie wskazówka, więc zwróciłabym na to uwagę. Ciekawe, ciekawe. Wydaje mi się, że coś się ciągnie, przedłuża albo skomplikowało po drodze i trochę tracisz nadzieję, że to, na czym ci zależy, to, czego pragniesz lub to, co wcześniej zdecydowałeś, że chciałbyś mieć, chciałbyś robić, będzie dla ciebie satysfakcjonujące. A tutaj karty mówią, będzie dobrze, tak? Nie trać nadziei, staraj się właśnie zachować optymizm, tak? Miej wiarę, że opiekuj się sobą przez ten czas oczekiwania być może. Dobrze, słuchajcie, kamień dla Was. Kamień, kamień. Nie wiem, czy go znajdę tak od razu. A, znalazłam. Jestem bezpieczny. Odzyskuję energię i pewność siebie. No, karta gwiazdy jest, czyli też najdzie, znajdzie, nadejdzie, nadejdzie e, moment, gdzie poczujesz się w moim odczuciu pełen sił witalnych. To jeszcze chciałam powiedzieć. No i utwór dla Was. Zobaczmy, moje drogie barany. O, samo mi że zostało w dłoniach, jeszcze się odwróciła karta. Słuchajcie, super kawałeczek, w sensie mi się bardzo podoba, bardzo lubię. Uważajcie na siebie, życzę Wam pięknego marca i do usłyszenia.